Jak wygląda twój tydzień?
E, Mój tydzień wygląda tak, że dzielę go na tak dwie fazy. Jest faza Sopot i faza Warszawa, bo y, z przyczyn rodzinnych osiedliłem się w Sopocie, ale też nie tylko rodzinnych. No i ten, ten początek tygodnia, czyli poniedziałek, wtorek, to są dni, które zazwyczaj spędzam i pracując z domu. No i tam staram się kończyć tę pracę relatywnie wcześnie.
A relatywnie wcześnie to jest bardziej szesnasta czy dwudziesta druga?
Nie, osiemnasta. Tak, tak. No staram się siedemnasta, osiemnasta, jak moje dziecko wraca z przedszkola, to staram się już, to już staram się być tylko, tylko dla niej i, i dla rodziny.
osiemnasta, okej. A tu jeszcze zapytam na wszelki wypadek, a o której startujesz? Bo może o trzeciej w nocy, bo znam takich prawników.
Nie, budzę się, co prawda budzę się o piątej, ale jak wstaje moja córa, to, to ranki, poranki też spędzam z nią, więc to jakby tak.
Czyli ona idzie do przedszkola i od jakiejś ósmej, dziewiątej siadasz?
Tak, no tak powiedzmy ósma trzydzieści do tej siedemnastej sobie pracuję, więc tak, tak normalnie.
Dobra, czyli mamy tak lekko licząc niecałe dziesięć godzin w poniedziałek i wtorek. I co się dzieje w środę?
Tak. No i w środę rano wsiadam do Warszawy i w, w pociąg do Warszawy, piąta trzydzieści i od piątej trzydzieści do dwudziestej drugiej i tak w zasadzie poniedziałek, środa, czwartek, piątek wyglądają w taki sposób, że jakby ja sobie nie odpuszczam, tak jakby pracuję non-stop. I to jest fajne, bo jakby nie cierpi na tym moja relacja z żoną, nie cierpi na tym moja relacja z córką, ja mogę sobie, mogę, jestem geograficznie odseparowany też, też od nich. No i w piątek już na dość dużym zmęczeniu wracam do Sopotu i wtedy odbudowuję się w weekend i zaczynamy, zaczynamy od nowa. Ale mi to bardzo pasuje.
To dopytam, weekend jest dla rodziny, a z całą pewnością bez pracy.
Jakby ja naturalnie nie pracuję w weekendy. Nie pracuję w weekendy, absolutnie.
Dobra, super. No to pytanie, ile jeszcze tak wytrzymasz?